Służba zdrowia moim zdaniem, to jak ja pracowałem, bo pracowałem kiedyś na kolei, była bardzo dobra, ale za komuny. Szedłem do lekarza na godziny, na godzinę i byłem przyjmowany, na żadnego specjalistę nie czekałem, nie miałem żadnych problemów, jak się leczyłem.
Jak to wyglądało? Nie było problemów.
W tej, teraz trzeba na specjalistę czekać dwa lata, rok, dwa i
W kolejkach. I pan czeka? osiemset plus. Komu dawać, komu nie? Czy pracującym, chociaż żeby jedna pracowała, czy wszystkim, jak teraz?
ci, co pracują, powinni pracować, mieć godne życie.
Czyli kto pracuje, czy jak ktoś pracuje, to docenić to i dać mu nawet.
Żeby starczyło na wszystko. Powinno stać go. Oczywiście, oczywiście powinni być wygra-, wynagradzani według yy, swojej pracy, no nie? Drogo jest i życie drogie, oczywiście.
Drogo. Przez kogo, przez kogo jest drogo dla pana? Kto to zawinił najbardziej? Rząd, sytuacja na świecie, wojna.
Naprawdę nie wiem.
Idzie, z Ostrowca jestem. Yy, czternastka, dwa dwieście na rękę ma być. Czy jest pan zadowolony, czy nie? Trzynasta emerytura.
No dla tych, co mają niską emeryturę, na pewno.
A dla tych, co mają długo, <laughs> dużo, to może to coś...
Co mają dużo, to, to jest prawie nic. O, coś panu powiem.
Ale czemu tylko, dlaczego przed wyborami dużo osób mówi, że kiełbasa wyborcza?
Tak, tak, to jest prawda.
Zgadza się, potwierdzam pana.
Prawda, ja się zgadzam, no. No na pewno, no bo to jest...
A czy kraj się rozwija gospodarczo? Pan gdzieś jedzie przez kraj, nie wiem, dworce, jakieś ulice, autostrady.
Rozwija się, rozwija się.
Ale za jakie pieniądze? Nasze czy z Unii bardziej? Jak pan myśli?
Unijne i nasze.
Trochę tak, trochę tak. Czy za poprzedników się panu lepiej żyło, za Tuska? Czy, czy, czy teraz trochę lepiej, czy ktoś inny?
Teraz, nie, teraz lepiej.
Teraz lepiej. A zmienił pan coś teraz, czy tak jest, zostawiamy?
Teraz.
Na inną partię?
No, na, du, dużo bym zmienił, ale czy...
Duży pan. Co, co by pan zmienił? Może od tego zacznijmy.
Nie, no muszę...
Służba zdrowia.
Nie, nie, służbę zdrowia na pewno.
Dużo osób narzeka.
Zarządzanie służbą zdrowia jest, jest bardzo źle.
Jak to wygląda? Jak był pan ostatnio?
W tej chwili ja się nie leczę się, nie leczę, przerwałem leczenie, ale będę sobie badania.
Nie leczę na przykład. Czy pan myśli? Czy są darmowe leki? Rząd obiecuje darmowe leki. Skorzystał pan coś czy nic?
No na pewno skorzystałem tam, jak się będę leczył. Teraz się na razie nie leczę, nie korzystam.
To co jeszcze pan zmienił? Jeszcze ostatnie. Oprócz tej służby zdrowia, co jeszcze do zmiany?
Musiał, no co bym zmienił? Dużo rzeczy, ale musiałbym, to jest długi temat.
Dobra, już zawsze nie mogę.
No, nic.
Niektórzy nie rozumieją to. Co, co, co trzeba zmienić w takim razie?
Wszystko.
To nie, służba zdrowia, co z tą drożyzną.
Służba zdrowia to się w ogóle nie mówi tam. Czy jest służba zdrowia? No jest niby, występuje, ale wystarczy tylko zmiana tych, ile już było zmienionych.
Czyli w Polsce było zawsze źle, tak? Według pana?
No oczywiście.
Ani za Tuska, ani za Kaczyńskiego, ani za S L D.
Wszystko jest źle. A teraz to już całkiem źle.
Przez kogo ta drożyzna? Kto to zawinił?
I drożyzna, i ten, no,
Ale przez kogo? Kto to zawinił?
no kto, no ja?
Ale ludzie mówią, że wojnę wina, wierzy pan w to?
Hmm.
Przepraszam, mogę pytanie? Jak pan sobie radzi z drożyzną, sonda internetowa? Czy jest drogo dla pana, czy super się żyje?
Przepraszam, nie słyszałem co.
Jak się panu żyje teraz? Czy jest ciężko, czy super jest?
Nie to jak się żyje, to powiem panu.
Szczerze.
Bardzo szczerze.
Dobrze czy źle?
Tak, nie bardzo źle.
Źle.
Bo dlatego, że jestem chory.
Ja.
Czte, cztery lata już wódki nie piję, to jest bardzo źle dla mnie, bo kiedyś piłem.
Nie, ale bez takich używek. Jak się żyje, chodzi o politykę mi chodzi.
No, aha, no to